Cześć! Jakiś czas temu zepsuł mi się mikrofon. Używałem bardzo fajnego Blue Yeti i kiedy postanowiłem go naprawić, jak widać, całkowicie mi się to udało. Jest w pełni sprawny. Musiałem po prostu znaleźć nowy sprzęt. Ponoć, że to jest kwestia portu USB, który tutaj był zainstalowany. Czytałem, że to się bardzo często zdarza. Próbowałem sam zainstalować nowy, ale niestety nie wyszło. Mam za duży sprzęt <laughs> na takie małe dziurki. <laughs> Żeby go wymienić, kupiłem coś innego, a mianowicie Zoom H5. To nie jest najnowszy sprzęt, oczywiście jest nowszy model od niego, z tym, że kosztuje czterokrotnie więcej, więc zdecydowałem się na ten tańszy. Dodatkowo był na promocji i zapłaciłem za niego tylko połowę ceny, którą normalnie bym zapłacił. I teraz tak, on ma kilka bardzo fajnych funkcji i z tego, co zdążyłem zauważyć do tej pory, ma kilka, no niewielkich, ale wad. Zobaczmy wpierw na pudełko, co on tutaj oferuje. 24-bitowe nagrywanie, 96 kHz, dwa wejścia XLR, indywidualne ustawienie głośności, dokładnie gainu, tu mamy 3 pokrętła. Potrafi nagrywać 4 źródła jednocześnie, z czego te się liczą jako dwa i tutaj od spodu można wpiąć dwa mikrofony osobne. Nagrywa prosto na kartę SD. Maksymalna pojemność karty to 32 GB i na dwóch bateriach paluszkach wytrzymuje 15 godzin, więc to jest w miarę dobry wynik. Nie jest to jakieś cudo, ale myślę, że wystarczy. Bardzo ciekawa sprawa w tym modelu to jest to, że górne mikrofony możemy odpiąć i to jest taki moduł, który możemy wymienić na inny. Tych modułów jest kilka w ofercie, więc na pewno każdy z nas coś dla siebie znajdzie. Sprawdźmy, co jest w środku. Tutaj mamy listę przedmiotów w opakowaniu. Więc tak, no to po prostu rozpiska tego, co jest dostępne w opakowaniu w dwóch językach, po angielsku i po, zakładam, że to jest chiński. Następnie mamy, to jest chyba manual. No są jest w trzech językach, żaden nie jest angielski, więc się nam to nie przyda. Zgaduję, że w środku są inne języki też. Lub nie. Ale to nie ma znaczenia, ponieważ cały sprzęt jest bardzo prosty w obsłudze, co zaraz pokażę zresztą. Tu mamy właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, te moduły. Jest ich tu więcej? Nie, tylko 4. Mamy wszystkie moduły, których możemy użyć właśnie do tego mikrofonu. Ten moduł jest w zestawie, ale dodatkowo możemy mieć bardzo fajny shotgun. Ten ma 4 mikrofony, z tego co tu piszę, for track recording. Kapsuła, no to kapsułowy mikrofon. Szczerze mówiąc, różni tylko tym, że jest jeden w środku zamiast dwóch, tak jak tutaj na przykład. Przejdźmy do sedna sprawy. Więc mamy tak, z boku mamy tutaj gąbkę, która z tego co widzę już nie będzie pasować, ale no zobaczymy, jak to wygląda za chwilę. Tutaj mamy kabelek USB, normalna sprawa, tu baterię pod spodem. Zobaczmy, Jak wygląda sam mikrofon? Bardzo fajne opakowanie, troszkę jak szczoteczki do zębów, ale fajnie, bo chroni nasz mikrofon i nie trzeba wozić całego pudełka ze sobą. Więc otwórzmy tą rakietę. Gąbeczka fajnie zabezpiecza. Sam mikrofon, widzę, przychodzi w jakimś materiałowym opakowaniu. Tu jest w miarę bezpiecznie z tego, co widzę, ma jakieś gąbki jeszcze pod spodem, więc nic mu nie będzie, nawet bez tego materiału. A oto i sam mikrofon. Zapowiada się dość ciekawie, jest w miarę ciężki, muszę przyznać. Jeszcze sprawdźmy tą gąbkę tutaj, jak ona wygląda. No niestety wygląda tak, jakby ktoś to wyciął ręcznie, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale może pod światło jakoś pokażę, no ciężko zobaczyć. W każdym razie to dosłownie wygląda, jakby to było wycinane ręcznie, więc ciężko mi sobie wyobrazić, żeby to było użyteczne w jakikolwiek sposób, ale zaraz spróbujemy. Tak wygląda właśnie ten moduł, który można zdjąć. To są dwa guziczki z boków, które można oba naraz wcisnąć i wyciągnąć moduł. Wtedy mamy sam odsłonięty port, a tutaj mamy właśnie to gniazdo, a tutaj mamy wtyczkę. Tak to wygląda obok siebie. I jedyne, co się robi wtedy przy wymianie takiego modułu, to zdejmujemy stary, wkładamy nowy na jego miejsce. Wydaje mi się, że nie da się włożyć w złą stronę, ale nie będę próbował. Nie da się, bo tu mamy dwa, tutaj jeden słupek, tu mamy trzy dziurki, więc tylko pasuje w jeden sposób, więc troszkę, że tak powiem, idiotoodporne jest. Podoba mi się sprawa tych tutaj metalowych sprzączek jakby. One są niewyciągalne, ale chronią nasze pokrętła od głośności. Zacznijmy może z boku. Mamy line out, to jest port, którego używamy do podłączenia tego mikrofonu do kamery, czyli na przykład jakbym zamiast tego Roda, który mam na kamerze założonego, chciał ten podłączyć, to wystarczy jackiem 3,5 calowym tutaj wpiąć i do kamery i bezpośrednio będzie wychodziło audio z niego do kamery, co oczywiście jednocześnie pozwala na to, że nagrywamy też na niego, więc bardzo fajna sprawa, możemy sobie mieć jakby backup naszych nagrań w dwóch miejscach, jednocześnie i na kamerze, i na tym urządzeniu. Następnie mamy słuchawki, nie musimy tego objaśniać, potem głośność w górę, w dół, port USB jest używany do podłączenia do komputera, jeśli chodzi o uaktualnienie samego sprzętu. Dodatkowo można używać tego jako źródło prądu. Tutaj mamy 5V DC podłączenie, więc jeśli nie mamy baterii włożonych, to możemy użyć tego portu. Następnie mamy włącznik. Troszkę jest, szczerze mówiąc, śmieszny jak dla mnie. Oczywiście pozwala na to, że nie wyłączymy czy nie włączymy przypadkiem tego urządzenia, ale po bardzo, bardzo krótkim użytkowaniu go możemy zauważyć, że jeśli go trzymamy w kieszeni, to bardzo łatwo jest ten właśnie przycisk tutaj pociągnąć i włączyć mikrofon. Po drugiej stronie mamy, od lewej zaczynając, mamy port na kartę SD. No, w ten sposób można otworzyć. Troszkę niewygodne jest to dociskanie. Tu ma takie dwa plastikowe, czy gumowe raczej, zawiasy. I troszkę niewygodne to dlatego, że trzeba je pierwsze włożyć, dopiero wtedy można zamknąć resztę, więc jest jakby wysokie prawdopodobieństwo, że można to oberwać. Dalej mamy menu, co jest oczywiście samo przez się rozumie. Podczas używania sprzętu możemy po prostu wejść do menu i używając tych tu dwóch strzałek właśnie, tu mamy pokrętło właściwie, takie po ćwierć obrotu, właśnie możemy się poruszać po menu i guzikiem menu zatwierdzać.
Dodatkowo jeszcze przyciśnięcie samego tego pokrętła tutaj w ten sposób też działa jako przycisk. Pilot, jak samo przez się rozumie, to oczywiście urządzonko, które pozwala na zdalne sterowanie tym mikrofonem. I na końcu, tu właściwie to nie jest część tak do końca rekordera, ale na naszym module z mikrofonami mamy dodatkowo linię wejścia, line in, czyli możemy do niego jeszcze podłączyć dodatkowy mikrofon, czy to jest piąty tak naprawdę. Z tym, że przypuszczam, że nagra na tych dwóch kanałach. Z tyłu mamy baterię, ja już włożyłem baterię do swojego. Mamy jeszcze głośnik, który jest beznadziejny w użytku, ale jest, więc można sprawdzić, czy w ogóle działa. I na koniec mamy, no nie tak na koniec, ale na tyle, ostatnia dostępna rzecz to gwint, dzięki któremu możemy zamontować nasz mikrofon na statywie, czy na kamerze, czy na każdym innym urządzeniu, które posiada taki gwint właśnie. U spodu mamy jeszcze miejsce na zapięcie jakiejś zasuwki, żeby po prostu zawiesić na szyi na przykład. No i ostatnia rzecz na bokach, czy na spodzie w tym wypadku, to właśnie dwa porty na mikrofony. I to są porty XLR i z tego, co się orientuję, to ten model posiada taką funkcję, która pozwala na dostarczanie mocy do mikrofonów XLR, czyli też nazywa Phantom Power. Na przodzie mamy, jak wcześniej wspominałem, pokrętła głośności od portu 1, czyli tego mikrofonu, portu 2, czyli ten mikrofon, i u góry mamy głośność do tych dwóch mikrofonów jednocześnie, to jest prawy i lewy kanał, dokładnie lewy i prawy kanał. Z tego, co na razie zauważyłem, to tak między 6 a 8 to jest najlepsza głośność, jeśli chodzi o odległość tak od pół metra do metra mikrofon od twarzy czy od respondenta. Przy dziesiątce już rzeczywiście jest bardzo, bardzo głośno, przy jedynce czy przy zeru kompletnie nic nie słychać, także tak w połowie 6 do 8 max to jest moim zdaniem taka optymalna głośność. Może go włączę, żeby było widać, co się dzieje. Tu przytrzymujemy z boku. On już się obudził fajnie. Nie mamy karty, więc nic nie nagramy, ale pierwsze z lewej mamy LR, czyli możemy wyłączyć i włączyć te właśnie mikrofony. Szkoda tylko, że jedyne, co możemy zrobić, to wyłączyć i włączyć oba kanały naraz, więc szczerze mówiąc nie wiem, do czego są dwa guziki, chyba że może gdzieś w menu mamy opcję do rozdzielenia tych guzików. Fabrycznie to jest jeden połączony mikrofon. W użytkowaniu się może okaże, że rzeczywiście można je rozdzielić. Z tym, że szczerze mówiąc nie do końca się orientuję, czy jest sens. Dlatego, że są tak blisko siebie, że naprawdę mogą działać jako jeden mikrofon po prostu stereo. Dalej mamy porty 1 i 2, guziki odpowiedzialne za port 1 i 2 u dołu tutaj do mikrofonów XLR i te guziki jedyne co robią, to po prostu wyłączają i włączają te właśnie porty. Więc jeśli mamy tu coś podłączonego, a nie włączymy, nie uruchomimy tych tutaj przycisków, to nic to nie będzie słychać. Niżej mamy przycisk stop, play, pauza i przewijanie i guzik nagrywania. Te cztery guziki są przeznaczone do tego, żeby właśnie odsłuchać nasze nagrania na tym głośniczku tutaj z tyłu. Z tym, że zauważyłem, że troszkę ciężko się nimi obsługiwać, dlatego że play po prostu odtworzy ostatni klip i wtedy jedyne co możemy zrobić, to właśnie przeskoczyć do następnego klipu albo poprzedniego, albo zatrzymać, ewentualnie zapauzować. A ekran nic kompletnie nie pokazuje, jeśli chodzi o nagrania, więc on po prostu odczytuje pierwszy albo ostatni właściwie klip nagrany z pamięci karty. No i oczywiście tutaj mamy nagrywanie. Ona mówi teraz, że nie mamy karty włożonej, ale W momencie jak się naciśnie, też się zaświeci to światełko, tak jak tutaj w ten sposób, identycznie. Tak wygląda cały sprzęt. I teraz tak, no jest kilka rzeczy, które chciałbym poprawić w tym mikrofonie. Pierwszą rzeczą to jest to, że nie zawsze jestem w stanie go trzymać blisko twarzy, czy po prostu nie chcę go mieć przed kamerą, kiedy nagrywam. Dlatego do niego dokupiłem tutaj dwa mikrofony lavalier. To są Movo LV4. Mamy jakieś cukierki i nasze mikrofony. Zobaczmy tutaj jeden. O, tu mamy właśnie ten Omnidirection i to jest model właśnie LV4O i ten jest C, zgadza się. Czyli one są rzeczywiście dwa różne mikrofony. Na pewno kiedyś zrobię porównanie i sprawdzimy, jak się różni audio z nich. Mamy jeszcze dwie gąbki na mikrofony i dwie spinki. Spinki są identyczne prawie we wszystkich tych mikrofonach, więc nic specjalnego tutaj nie ma. Może odsunę, żeby było widać lepiej. Spineczki i gąbki. Na mikrofon zakładamy gąbkę. Tu mamy posłane takie jakby miejsce na tą spinkę właśnie, więc zakładamy ją i można używać, założyć sobie na szyję i nagrywać. I teraz to wygląda w ten sposób, że mikrofon wpinam od spodu i automatycznie mamy trzeci mikrofon dostępny albo trzecie źródło dostępne, jeśli chodzi o sam mikrofon Zoom H5. Jeszcze może pokażę tutaj, w tym momencie jest wpięty mikrofon i mogę go podgłośnić. Widać tutaj, że się zwiększa głośność tego właśnie mikrofonu trzeciego. Mogę go wyłączyć i w tym momencie całkowicie się zatrzymuje i to właśnie ten przycisk jest za to odpowiedzialny. Na włączonym mogę go jeszcze odpiąć i oczywiście też przestanie wtedy działać. To chwilkę trwa, ale on sobie zjedzie do zera i jak widać te główne mikrofony z góry cały czas działają. Nawet w trakcie działania samego rekordera możemy odpiąć górne mikrofony, co nam pozostawia po prostu sam rekorder i oczywiście on nic teraz nie nagrywa, ale po podpięciu on wcale nie potrzebuje tych modułów na górę, żeby nagrywać. Możemy go używać z samymi lawalierami lub jakimkolwiek innym mikrofonem XLR. Zapnijmy z powrotem. Wszystko jest plug and play, więc nie musimy się przejmować tym, żeby go wyłączać, włączać. Chociaż na pewno przedłuży jego życie, jeśli tak będziemy robić. Odepniemy ten mikrofon na razie, odłożymy na bok. Drugą rzeczą, którą zakupiłem do tego zestawu, to takie dwa kabelki i mamy je po to, żeby przedłużyć kable tych lawalierów. One są, przynajmniej według opinii w internecie, są bardzo, bardzo dobre. Firma jest w miarę szanowana, Movo jest dobra firma. One są w miarę tanie, ale no w miarę dobrej jakości. Sam jeszcze nie próbowałem ich, więc nie do końca mogę poświadczyć, ale na pewno to zrobimy, na pewno przetestujemy. I właśnie jeden problem jest taki, że ten kabelek jest bardzo krótki i to jest, myślę, że około metra, co znaczy, że jeśli użyję samego tego kabla, to ten mikrofon będzie musiał być bardzo blisko mojego respondenta, czy bardzo blisko mnie.
tylko po to, żeby móc wpiąć mikrofon do portu tu u spodu. Dlatego kupiłem dwa dodatkowe kable po metrze, o ile dobrze pamiętam. Tak, to jest metr. I to jest po prostu zwykły kabel przedłużający. Tutaj wpinamy ten mikrofon do niego. O, nie ma zaznaczonego gdzie. O, jest. Teraz mamy fajnie jest na spinkę, więc jest wszystko fajnie bezpieczne. To jest dość duża sprawa, <laughs> więc może być troszkę niewygodne, ale tu mamy dodatkowy metr kabla, który możemy bez problemu użyć i podłączyć do naszego Zooma. W tym momencie mamy podłączony przedłużacz XLR i do niego dopiero jest wpięty mikrofon, więc mamy tak naprawdę 2 metry, czy tam troszkę ponad 2 metry samego kabla, co już daje dość luzu, żeby móc działać z naszym interview, powiedzmy, czy tak jak ja mam teraz tutaj zestaw kamera u góry, mikrofon na sobie. Teraz tak, spróbujmy tej gąbki. Ona bardzo wygląda moim zdaniem niechlujnie. Tutaj nie wiem, w środku, może to mi się uda pokazać. Ona wygląda tak, jakby była wycięta ręcznie, ale może będzie pasowała, zobaczymy zaraz. I tak, jedną z ważnych spraw tutaj w tej gąbce to jest to, że ma wycięcie na głośność, na pokrętło głośności. Z tym, że tak naprawdę jeśli już raz wstawimy, to nie będziemy go ruszać, więc nie ma to większego znaczenia w przyszłości, tylko w momencie, kiedy się zmieniają warunki i chcemy po prostu, żeby był dostęp do tej głośności, to możemy tą gąbkę założyć i sobie użyć. I teraz tak, no pierwsza sprawa jest taka, że to w ogóle nie pasuje moim zdaniem. Nie wiem, czy to widać przed kamerą, ale tutaj jest szpara. Nie da się docisnąć go do końca, żeby nie wyskakiwał. Jest bardzo mały opór, jeśli chodzi o zdjęcie go. Się trzyma tylko i wyłącznie na mikrofonach w środku. Tutaj zasłania port tego jacka na line in na module mikrofonowym, więc też jest nieużywalny w tym momencie, jeśli go uda się założyć do końca. No i moim zdaniem po prostu wygląda okropnie, jeśli chodzi o samą gąbkę. Z tym, że nie wygląd jest ważny w takich urządzeniach, tylko to, czy działa. Więc no, mimo tego, że jest, może jeśli bym go pogłębił w środku ręcznie, ten muffler, to wtedy może się coś uda z niego zrobić, ale no, tak jak mówię, on wygląda taki bardzo ręcznie zrobiony, brzydki i niepasujący. Dlatego, nie tylko dlatego, ale też dlatego, że to jest bezużyteczne w mocnym wietrze, to jest właściwie tylko pop filter, więc jeśli plujemy na mikrofon, to on zatrzyma tę ślinę i nie będzie słychać na mikrofonie. Dodatkowo mamy dead cata. Czyli ja to mówię szczur, ale to się profesjonalnie nazywa dead cat, czyli martwy kot. I to jest po prostu kawałek futra, który zakładamy właśnie na mikrofony po to, aby zatrzymywał wiatr. I teraz popatrzcie na rozmiar tego szczura. W porównaniu do mikrofonu to jest no troszeczkę, że tak powiem, śmieszny. Załóżmy go na mikrofon. I tutaj zapominamy o jakiejkolwiek funkcjonalności, jeśli chodzi o głośność, jeśli chodzi o ten port boczny, czy zdjęcie nawet tego modułu, dlatego że no to nie jest jakby oryginalny dead cat do tego mikrofonu konkretnego, ale działa. Mi nie jest potrzebna ta funkcjonalność w tym momencie, więc nie będziemy na to narzekać, chociaż jest to troszkę nie fair w porównaniu z tą gąbką, ponieważ tutaj też narzekaliśmy na to właśnie, że ciężko dostać się do tego portu, a tu całkowicie go odcinamy, więc no, nie możemy jakby stwierdzić, że gąbka jest gorsza niż ten deadcat, to jest po prostu całkowicie inna funkcja. Spróbujmy go założyć w takim wypadku. Tam z tego, co się orientuję, to jest bardzo dużo miejsca teraz. To jest bardzo cienka gąbka w środku, jakiś filc też czuję, ale będzie bardzo dużo miejsca w środku wolnego do tego mikrofonu, więc nie do końca to będzie super rozwiązanie, dlatego że jeśli ten filc w środku, ten materiał w środku będzie uderzał na wietrze w mikrofon, to możemy mieć właśnie takie dźwięki niechciane, ale żeby się tego pozbyć, możemy albo do środka nałożyć gąbki, nawet możemy tego użyć w środku i po prostu użyć dwóch naraz, co troszkę nam zmniejszy głośność naszego mikrofonu, więc trzeba będzie użyć wyższej głośności na pewno, albo po prostu można zapiąć ten mikrofon w ten sposób. Tu mamy taką gumkę. I teraz on już nigdzie nie idzie. Wygląda śmiesznie, trzeba przyznać, rzeczywiście jest ogromny, jeśli chodzi o rozmiar w porównaniu do samego mikrofonu, ale to bardzo pomaga. To mimo tego, że wygląda bardzo dziwnie, to im więcej tych włosów i im one są wyższej jakości, tym bardziej zatrzymują wiatr. I w momencie, kiedy nam wieje na mikrofon, to nie słychać tego buczenia, który normalnie idzie prosto przez gąbkę i słychać to wszystko w nagraniu. Wygląda na to, że to tyle na dzisiaj. Na pewno zrobię test tego mikrofonu w porównaniu z innymi mikrofonami, które posiadam. Szkoda, że nie mogę przetestować już mojego Blue Yeti. To był naprawdę świetny mikrofon, jeśli chodzi o jakość, tym, że właśnie cierpi na ten problem z portem, który się pokazał niedawno i dlatego właśnie musiałem zakupić coś innego. Na pewno zrobię test tego mikrofonu w porównaniu z innymi, które mam, a jest ich kilka i każdy naprawdę nagrywa całkowicie inaczej, więc coś z tego na pewno będzie, jakiś dłuższy test. Tymczasem dziękuję bardzo za Wasz czas i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.